Na cztery łapy.
Kacper Chudecki, sportowiec, piłkarz, ale przede wszystkim miłośnik pszczelarstwa jest moim gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmawialiśmy tutaj poza anteną, że ty swoje dzieciństwo spędziłeś w lesie, na rybach i przy pszczołach. I ta miłość do pszczół w tobie została.
Nie pomyliła się pani w nawet w najmniejszym stopniu, bo tak w istocie było. Od dziecka to moje życie zawsze było związane z przyrodą, co wielokrotnie podkreślam, czy to rozmawiam z kimś tak bardziej oficjalnie, z kimś mniej oficjalnie. Zawsze ta przyroda była i wszystko się wokół niej łączy, bo pszczelarstwo to jest troszeczkę już mój późniejszy etap życia, ale wszystko zaczęło się od, od ryb, od chodzenia na grzyby i od miejsca, w którym żyję, gdzieś tutaj na obrzeżach Kielc, zawsze ta przyroda była mi bliska i tak pozostanie do końca.
Czyli natura jest ci bardzo bliska i pszczoły, i ta pora roku, która się dopiero rozkręca i która kusi swoim zapachem od samego rana. Ty codziennie jesteś blisko swoich podopiecznych i ta wiosna chyba wyjątkowo wygląda na twoich pasiekach.
To prawda, przede wszystkim jest najważniejszy punkt tej wiosny. Na chwilę obecną nie było żadnych przymrozków. I jeżeli nie było przymrozków, to automatycznie raz, że pszczoły lepiej się rozwijają, a dwa, że nie obważyło kwiatu. To jest kluczowe, ponieważ no, w tym momencie pszczoły wchodzą w taki etap, gdzie cały czas ten rozwój się napędza, czyli matka pszczela, czy też królowa składa jajeczka i pszczół w ulu automatycznie przybywa. W pewnym momencie jest, dochodzi do takiego etapu, w zależności od, oczywiście od kubatury ula, że rodzina osiąga już swój mak- swoje maksimum, czyli swoją własną ilość i jak to bywało na przestrzeni milionów lat, zaczyna się po prostu roić, czyli część rodziny wychodzi z ula, tworzy sobie nową matkę i zasiedla powiedzmy inne miejsce. Ale wracając tak jak tutaj do pani pytania, no ogólnie jest to w zasadzie chyba jeden z przyjemniejszych momentów właśnie ten okres w pszczelarstwie, ponieważ raz oszałamiający zapach, fantastyczne zapachy, raz, że drzew owocowych, potem ten nektar, który przez pszczoły zostanie przeniesiony do ula, no jest to coś, co naprawdę sprawia ogromną przyjemność i I sam fakt tej pracy przy pszczołach to duże, może odprężenie to nawet nie jest dobre słowo, to jest taki styl życia i gdzieś człowiek się w tym po prostu odnajduje. No i tak to wygląda właśnie o tej porze roku.
A co robią pszczoły zimą? One śpią? One jakoś się hibernują?
Tak, no to zawsze jest to określenie, czy pszczoły śpią. No nie jest to do końca prawda. Pszczoły wchodzą w taki, jakby to powiedzieć, letarg i przebywają w takim letargu, no bo tak, to warto podkreślić, wszystko determinuje pogoda. Pogoda, temperatura, otoczenie. Jeżeli już powiedzmy ostatnie liście spadną, przychodzą przymrozki, pszczoły to doskonale wszystko wiedzą, one wszystko mają zaplanowane. Czyli wiosna, lato to jest czas wytężonej pracy, żeby w zimę i na jesień po prostu móc przetrwać. Gdyby pszczoły nie miały tego mechanizmu, no to by nie przetrwały milionów lat. Podaje się, że sto czterdzieści niby w obecnej, w obecnej takiej formie, w jakiej wyglądają, to jest sto czterdzieści milionów lat, więc to wszystko jest w rodzinie pszczeli doskonale zaprogramowane i właśnie w zimę utworzenie tego tak zwanego kłębu zimowego daje im tą możliwość przetrwania po prostu.
Czyli teraz pomału ta przyroda, te pszczoły budzą się w ulu i co, i zabierają się do pracy?
Oczywiście pszczoły pracują w zasadzie można powiedzieć, dwadzieścia cztery na dobę, a w, szczególny, w szczególności w okresie wios-, wiosenno-letnim. Przyjmuje się, że pszczoła w, w tym czasie żyje około pięćdziesięciu dni, kiedy pszczoła zimowa żyje nawet pięć sześć miesięcy, więc pszczoła generalnie robotnica w lato umiera z przepracowania. Po prostu. Z racji tego, że ja to tak rozumuję po swojemu, pszczoła ma swój mózg i ma mózg rodziny. Przede wszystkim najważniejsza jest rodzina. I to funkcjonuje od pszczoły na poszczególnych etapach y, sprzątaczki, kończywszy na pszczole strażniczce. Czyli rodzina jest najważniejsza i kropka.
Niesamowite to jest, prawda?
Jest to niesamowite, to prawda.
Świat pszczół, to ich uporządkowanie jest niesamowite.
Bezdyskusyjnie.
Tam wszystko jest jak w zegarku.
Wszystko mu- musi być jak w zegarku. Gdyby nie było jak w zegarku, to, no to panuje chaos i mamy problem, duży problem.
Ale ty jako opiekun pszczół musisz się do tego zegara dostosować.
To jest ważne. Pszczoły się do mnie dostosują na pewno. To jest pewnik. Gdy ja się muszę do pszczół dostosować i po prostu musimy razem działać.
No to jak to wygląda?
Odbywa się to na zasadzie takiej współpracy. Ja o pszczoły dbam, chociaż oczywiście pszczoły beze mnie też by sobie poradziły. Choć z tym stwierdzeniem jest, jest troszeczkę w tym prawdy i troszeczkę nie, ponieważ jest taka choroba, która trapi pszczoły, nazywa się to dręcz pszczeli, czyli Varroa destructor. Ona przybyła gdzieś w latach osiemdziesiątych z Azji do nas i to jest taki, powiedzmy, kleszcz, który wysysa pszczołom i krew, i ciałko tłuszczowe, po czym wprowadza jakieś wirusy i, i wiele przypadków w Polsce, zresztą nie tylko w Polsce, na całym świecie, jest osypania rodzin się pszczelich właśnie przez tego kleszcza. I tak jak mówię, ja pszczoły leczę, staram się to robić maksymalnie naturalnie, naturalnymi środkami. Do tego się używa przede wszystkim kwasów organicznych, takich jak mrówkowy, szczawiowy, ale oczywiście też cięż-, ciężką chemię, której unikam. Tak na dobrą sprawę właśnie ta współpraca na tym polega, czyli ja pszczoły w odpowiednim momencie, jeżeli zachodzi taka potrzeba, karmię, leczę je i staram się obchodzić z nimi jak z jajkiem. Chociaż nie jest to takie proste, gdzie przyjmuje się, że w lato jest około stu tysięcy pszczół w ulu, więc czasami, no niestety to jest taki chyba mój największy ból, ta rzecz, której najbardziej nie lubię, tą pszczołę się po prostu gdzieś uszkodzi, przesuwając ramki. No jest to taka przykra, przykra troszeczkę rzeczywistość, ale no cóż, to jest specyfika tej pracy pszczelarskiej.
Pierwszy miód, teraz ten wiosenno-letni, to kiedy się zbiera? Jak wygląda ten proces?
W zasadzie to wszystko zależy od tego, jaką mamy siłę rodziny. Czyli jak rodzina nam przezimuje, taka będzie na, na ten czas letni i wiosenny.
Mówisz o ilości tych pszczół?
Mówimy o ilości pszczół, mhm. oczywiście. Jest to prosta zasada. Im więcej pszczół lotnych pójdzie w tak zwane pole, tym więcej przyniesie nektaru. Jeżeli rodzina będzie słaba, będzie bardziej podatna na choroby i będzie po prostu miała mniej rąk do pracy. A im więcej pszczół pójdzie w, w otoczenie i im więcej zbierze nektaru, tym szybciej możemy zebrać miód. Przyjmuje się, że pierwsze miodobranie robi się to tak mniej więcej, wydaje mi się, między do, do piętnastego maja. Niektórzy może nawet robią wcześniej. W każdym razie no jest to jeden z takich moich ulubionych miodów, poza spadziowym i gryczanym. Jest to fantastyczny smak, bo to jest y, tak zwany miód miliona kwiatów, więc to jest y, mieszanka smaków, zapachów niesamowita, no i same właściwości lecznicze tego miodu są Ogromne, zresztą jak każdego miodu. Jeżeli ktoś ma problemy z alergią, to można sobie w ten sposób troszeczkę ułatwić życie i po łyżeczce miodu przyjmować, ponieważ pyłek ten, który zawarty jest w tym nektarze, jest tym pyłkiem, na który często jest dużo osób uczulonych, więc można to potraktować na, na zasadzie takiej malutkiej, można powiedzieć, mini terapii, takiej naturalnej.
Masz dwie pasieki, w sumie pięćdziesiąt uli, to dużo?
I to też jest pytanie, na które też mi ciężko odpowiedzieć, ponieważ dla mnie jest to już duża ilość. Na jedną osobę jest to sporo, ale to tak mówi się, że praktyka czyni mistrza. Im ktoś dłużej ma obycie z pszczołami, im dłużej się nimi zajmuje, tym wie, że czasami nie trzeba zaglądać, nie trzeba przeszkadzać i w pewnym momencie im rzadziej będziemy przy tym ulu majstrować i do niego zaglądać, tym lepiej, bo każda nasza ingerencja jest tak naprawdę rozwaleniem tego świata, który one sobie poukładały. Nawet przesunięcie ramki to już jest jakieś tam zaburzenie nawet tego, no można powiedzieć, mikroklimatu ulowego, gdzieś to powietrze uchodzi, zaburza się gdzieś wentylacja. No to jest, mówię, to jest gra szczegółów, ale warto czasami się wstrzymać i tak jak mówię, i gdzieś przy tych pracach troszeczkę złapać takiego spokoju, nie ingerować za bardzo w pszczołom, nie przeszkadzać im, one sobie na pewno doskonale poradzą.
Świat pszczół jest niezwykle zaplanowany, taki pod linijkę ustawiony, ale ty myślisz, że pszczoły wiedzą, że to ty tam zaglądasz, że to ty jesteś, rozpoznają cię?
Ja osobiście jestem o tym przekonany na pewno. Wynika to z, z takiego mojego rozumowania, że czują pszczoły przede wszystkim zapach i one mnie rozpoznają w jakimś sensie po zapachu. Też no jest to stary taki, powiedzmy, trik pszczelarski, że warto przed zajrzeniem do ula po prostu zaopatrzyć się, no to jest taki, można powiedzieć, A B C pszczelarstwa, czyli podkurzacz. W ten sposób troszeczkę się pszczoły oszukuje gdzieś ten mechanizm, który wykształcili na przestrzeni milionów lat, zapodając z podkurzacza dymek do wylotka, czyli po prostu palimy w podkurzaczu ogień i w ten sposób pszczoły myślą, że to jest pożar i nie są w stanie urządlić.
Mhm.
One wtedy za, uruchamia im się mechanizm, być może mamy pożar i musi, będziemy musieli się przenieść, powiedzmy, nie wiadomo ile.
Mhm.
Czyli może kilometr, może dwa i w ten sposób one opijają się, w cudzysłowie, miodem i nie są w stanie zgiąć swojego ciałka tak, by urządlić. Oczywiście to nie zawsze się sprawdza, bo tych pszczół jest tyle, że zawsze się trafi jakaś jedna istota czy dwie, które to żądło jednak wysuną, no i kończy się, kończy to się jak się, jak się kończy. Ale ogólnie no tak, tak to właśnie, tak to wygląda.
Mówiłeś też poza anteną, że <clears throat> praca przy zbieraniu miodu to jest taka praca od rana do wieczora czasem.
Tak, zdarzają się takie dni, tak jak wcześniej wspomniałem, nie jest to zawsze konieczne, żeby przy tym ulu coś patrzeć, ale no, są również takie dni, że powiedzmy przychodzi czas miodobrania albo karmienia pszczół, no i im więcej tych uli, tym więcej tego czasu schodzi. Jeżeli chodzi o miodobranie, zależy na jakich ulach się gospodaruje, ale tych ramek jest czasami kilkaset, czasami kilka tysięcy. No i to już jest naprawdę taka praca duża, bardzo duża, wytężona. W zasadzie ja jak zaczynałem, powiedzmy, robić swoje miodobrania, to wszystko zaczyna się mniej więcej o godzinie szóstej, a kończy się dwudziesta trzecia i to tak z <laughs> trzy cztery dni pod rząd. Oczywiście wszystko zależy od ilości jak i tego miodu, tak, ile, ile go mamy, ale raz ten miód trzeba odebrać, i trzeba zabrać. Ta, ta moja, powiedzmy, praca I to moje działanie polega, żeby tym pszczołom to, co zgromadziły, no niestety troszeczkę zabrać dla siebie, tak? Żeby, żebym też coś z tego pszczelarstwa, którym się zajmuję, miał, bo to też jest jakiś sposób mój na życie. Tak więc ja ten miód im zabieram, no i zawsze pszczoły są skore, żeby ten miód oddawać i po prostu dają sygnał, że dzisiaj tego miodu, kolego sympatyczny, nie zabierzesz. I wtedy praca się komplikuje, tak? Bo mamy powiedzmy te czterdzieści uli, z których ten miód zabrałem, ale mam dziesięć, które po prostu nie chcą mnie dopuścić do tej czynności. No i to wszystko się potem odkłada w czasie i tak to, i tak to właśnie wygląda, że to są, to jest przyroda i często pewnych rzeczy się nie przewidzi i w zasadzie zawsze to w jakimś sensie jest loterią.
Polecam serdecznie miód u Chudego. Pyszny, zdrowy, a przede wszystkim też wytwarzany w taki naturalny sposób. Prawdziwy miód.
Oczywiście, no taka jest, taka jest moja filozofia, tak to sobie wszystko w głowie ułożyłem, ale to też gdzieś tam z głębi, z głębi duszy wychodzi, że jeżeli mam coś robić, to żeby to było zgodne z kanonami. Oczywiście to też czasami się na tym ucierpi, bo to też nie jest tak, że ta moja droga pszczelarska była usłana różami, bo również było wiele, naprawdę wiele jakichś tam potknięć. No ale jak to mówią, praktyka czyni mistrza i, i jestem optymistą, że, że ten sezon naprawdę będzie fajny i będę miał możliwość jak największej ilości osób sprzedać naprawdę wysokiej jakości produkt. I tutaj też taki mój apel na koniec, żeby szukać lokalnych pszczelarzy, którzy gdzieś zajmują się z pasją swoimi pszczołami, bo wydaje mi się, a raczej jestem pewien, że zawsze osoba, która się zajmuje z pasją, ma gdzieś w, w sobie tą cząstkę tej takiej, może to jest zbyt górnolotne słowa, takiej filozofii tego pszczelarstwa właściwego i, i zawsze ten dobry miód będzie można kupić. Właśnie taki.
Prawdziwy, zbierany faktycznie z pasiek, a nie kupowany na jakichś platformach azjatyckich, co się też zdarza.
Mm. To jest bardzo, bardzo częsty proceder, tym bardziej, że miód jest produktem, który się ponoć najłatwiej fałszuje, więc no można się, można się, że tak powiem, zrazić i, i też no, nabrać takiej niechęci do, do miodu jako do smaku w ogóle, bo też nieraz się z tym spotkam, że ktoś się zraził do smaku miodu.
Niesamowite.
To jest też częsty, tak jak mówię, proceder, ale jak się spróbuje tego naprawdę takiego prawdziwego miodu, to wydaje mi się, że nie ma osoby, której by ten miód w jakimś stopniu nie zaciekawił i nie posmakował.
Dziękuję bardzo za spotkanie. Kacper Chudecki, sportowiec, piłkarz, ale przede wszystkim miłośnik pszczelarstwa, był gościem programu Na cztery łapy.
Wielka przyjemność to była dla mnie. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję, do usłyszenia.
Na cztery łapy.